Witam, mam na imię Norbert i witam Was na naszym nowym kanale. Może kilka słów o sobie. No ja jestem tym szczęśliwcem, który ma możliwość łączenia pasji z pracą. I tąże pasją mogę na co dzień zarażać moich pracowników. Dzięki czemu z miesiąca na miesiąc to, co robimy, wychodzi nam coraz lepiej. Ale nadszedł czas, gdzie stwierdziliśmy i podjęliśmy taką decyzję, że zaczynamy dzielić się zdobywaną przez nas na co dzień wiedzą właśnie z Wami. I stąd kanał. Ale do rzeczy. Co robimy i skąd jesteśmy? Jesteśmy z małej, z małej miejscowości w województwie wielkopolskim, w powiecie średzkim i prowadzimy trzy rodzaje działań w ramach naszej działalności. W kilkanaście osób prowadzimy po pierwsze serwis i tutaj pozdrowienia dla wszystkich lokalnych klientów, tych obecnych i tych przyszłych z Wielkopolski czy powiatów ościennych, ale też na przykład dla Krzysia spod Warszawy, który mimo że jest daleko, to raz w roku zaprasza nas do siebie na serwis, a dzięki temu, że nagrywa też pracę u swoich kuzynów i znajomych, to nasi chłopcy mechanicy mogą na przykład w tydzień czasu ogarnąć nawet czternaście ciągników i wówczas ten dojazd, który jednak jest dość duży, nie wygląda już tak wcale strasznie, bo dzieli się na wszystkich rolników porówno. Także pozdrowienia dla Krzysia. Drugie nasze działanie to sklep internetowy agro J D kropka com. Jak nazwa już wskazuje i się domyślacie, to jest to sklep tylko i wyłącznie z ofertą części do ciągników i maszyn John Deere'a, bo to jest właśnie nasza specjalność i nasza specjalizacja. Znajdziecie tam tylko i wyłącznie części do John Deere'a. Między innymi zamienniki, na co kładziemy nacisk, jak również części oryginalne. Dlaczego zamienniki? Dlatego, że staramy się dowieść Wam, drodzy klienci, jak najlepszą jakość, nierzadko taką samą jak część oryginalna, choć niekoniecznie w kartoniku z jelonkiem. Dlaczego zamienniki? Zapytam po raz drugi. Dowiecie się oglądając nasz kanał, bo będzie o tym dużo na tym kanale. I trzecia grupa działania to sklep stacjonarny i tu też pozdrowienia dla wszystkich lokalnych klientów dojeżdżających do tego sklepu, i tych obecnych, i tych przyszłych, i tych potencjalnych. Dzięki temu, że prowadzimy te trzy działania, świetne, świetnie one ze sobą współgrają i możemy z dnia na dzień rozwijać się, zdobywać nową wiedzę, dostarczać Wam coraz to lepsze rozwiązania.
A teraz pokrótce, o czym będzie ten kanał. Na tym kanale chcielibyśmy się dzielić z Wami zdobywaną przez nas codziennie wiedzą. Oczywiście, zaznaczę tu, nie wiemy wszystkiego, ale dzięki temu, że skupiamy się na jednej tylko i wyłącznie marce, robimy tego, czego robimy, robimy bardzo dużo. Jest to powtarzalne. Dzięki temu nasze doświadczenie dość szybko rośnie. Będzie też trochę ciekawostek, którymi będziemy się chcieli z Wami podzielić. Będziemy troszeczkę mówić też o doborze części, jak je dobierać, gdzie ich szukać, na co zwracać uwagę, jakich części unikać, na jakie stawiać bardziej, czy którym będzie można bardziej zaufać. Na pewno poruszymy też, dzięki temu, że prowadzimy serwis, troszeczkę kwestii związanych z awariami ciągników i maszyn, z przyczynami tych awarii. Postaramy się trochę naświetlić problemów, które, z którymi na pewno się spotykacie i które gdzieś tam czasami nie dają Wam, że tak powiem, spokoju. Na pewno będzie troszeczkę humoru. Miejmy nadzieję, że zawsze on będzie nam towarzyszył. Postaramy się też od czasu do czasu zrobić dla Was konkurs i wysłać wygranym jakąś nagrodę. I oczywiście jesteśmy też otwarci na Wasze propozycje. Piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście dostawać materiały od nas. Na pewno najciekawsze czy najczęściej powtarzające się weźmiemy pod uwagę i na tej podstawie postaramy się podarować Wam coś cennego, o co będziecie w tych komentarzach pytać czy prosić. Z takich informacji organizacyjnych to postaramy się na początek wrzucać film co dwa tygodnie, z jakimiś tam oczywiście widełkami. Także z tego miejsca już zapowiadam, że do dwóch tygodni powinien się pojawić pierwszy odcinek już na konkretny temat i tutaj uchylę rąbka tajemnicy, że będzie to film o temacie, który najczęściej spotyka każdego użytkownika czy właściciela John Deere'a, czyli o wymianie filtrów. Ale to tylko tyle. Więcej zobaczycie oglądając nasz pierwszy tematyczny już odcinek, do którego serdecznie zapraszamy. No i z tego miejsca proszę Was o zostawienie komentarzy. Możecie nawet już zaproponować, co byście chcieli oglądać na naszym kanale. Na pewno weźmiemy to pod uwagę.
Nieśmiało poproszę też o subskrypcję, o zaznaczenie tego dzwoneczka tam obok, no i o postawienie łapki w górę, żeby YouTube, algorytm YouTube'a polubił nasz kanał i żebyśmy mogli docierać do szerszej, szerszej grupy odbiorców, a wiemy, że ciągniki marki John Deere czy inne maszyny to jedna z najpopularniejszych marek, jedna z najbardziej lubianych marek tych maszyn w Polsce, nie tylko. Na ten odcinek myślę, że to wszystko. Bierzemy się do pracy. Czas nagrać ciekawy odcinek o temacie filtrów, który na pewno będzie budził też trochę kontrowersji. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.